Przy ulicy Krzyżowania w Ostródzie. W zeszłorocznym rozpoczął sezon pojedynki partnerski, którego nasi zawodnicy, można powiedzieć, przeżywali widać przez rozgrywki. A następnie w pierwszej rundzie wygrywają młodego zespołu Stalowej Stalowa Wola. Do rozpoczęcia spotkania 1/16 Pucharu Polski. Sokół Ostróda, Górnik Zabrze. Raz Polonia w swojej historii na trzecim miejscu podium tego zgrupowania. Rok później przegrał z Kropą 1-3 w Stalowej Polsce. 1 do 2.
Razem będziemy dopingować swoją drużynę. Proszę Państwa, oficjalnie gorąco goście w zestawie w składzie. W bramce z numerem 93 Wojciech Pawłowski, z numerem 5 Aleksander Szerekiewicz, numer 6 Bartłomiej Olszewski, numer 8 Konrad Nowak, numer 10 Erik Grender, numer 11 Dawid Ledecki, numer 16 Maciej Paszkowski, z numerem 10 Adrian Wójcik, z numerem 11 numer 17 Adrian 27 Roman Legutko.
Patrz, nie ma spalonego. Ze strzałem, kurwa! Jest sam na sam z bramkarzem.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Teraz nie, teraz nie. Panie, gratulacje bramki. Jak się czułeś, powiedz?
Są bardzo dobrze.
Trzymamy jeszcze tylko połowę.
Dokładnie, musimy.
Powiedz, jak ci się mecz podoba?
A bardzo ładnie, Mlonek ładnie strzelił, no.
Super, nie?
Oczywiście, ja się cieszę, nie?
Jak przewidujesz koniec meczu?
Ja przewiduję, że wygrają 2-0.
Tego się trzymamy.
Tak jest, żółwik.
Jak się mecz podoba?
Bardzo dobry. Pięknie.
Spodziewalibyście się takiego wyniku po pierwszej połowie?
Coś pięknego Sokół gra dzisiaj. Nie to co my.
Też pan tak uważa?
Oczywiście.
Słuchajcie, i najważniejsze pytanie, jak się zakończy ten mecz?
Sokół wygrywa.
I przechodzimy dalej. I tego się trzymamy. Dzięki.
1-0 dla Sokoła, 2-2.
Dzięki, pozdrawiam. Jak oceniacie pierwszą połowę?
No, ja bynajmniej w szoku jestem. Mówię, co tu się dzieje? Albo ten Górnik taki słaby, albo no naprawdę. Sokół na wyżynach.
Albo Sokół potrafi grać z takimi drużynami.
Dokładnie.
Słuchajcie, najważniejsze pytanie, jaki wynik końcowy?
Pozytywny.
Pozytywny, tego się trzymamy.
Stawiam 2-1 dla Sokoła.
Mi się wydaje, że to się tak utrzyma.
Byle do przodu.
Mogłoby być.
Byle do przodu.
Byle do przodu, dzięki.
Z naszego punktu widzenia jest dobrze, ale będzie lepiej.
Ale będzie lepiej, mamy nadzieję.
Słuchajcie, no to co Mlonek zagrał, to co grają na skrzydłach.
Jest dobrze, będzie lepiej i wierzymy, że na pewno będziemy do przodu.
Jest dobrze.
Wynik korzystny będzie dla nas?
Musi.
Musi być, dokładnie.
Musi być. Dzięki, dzięki. To, że nie udało się, ale walczyliście dzielnie. Słuchaj, dwa zdania, jak byś podsumował ten mecz?
Dzięki.
No kapitalne zawody, zabrakło czego? Sił troszkę w końcówce, szczęścia.
Szczęścia troszkę, bo moim zdaniem te dwie bramki, które straciliśmy, to straciliśmy po naszych naprawdę głupich błędach. Mogliśmy być bardziej skoncentrowani, nie wiem czemu, no trudno, no fajnie, fajny mecz, fajnie, że tyle kibiców przyszło, dopingowało nam, naprawdę rewelacja, dzięki, dzięki wszystkim.
Dzięki, coach, dzięki.
Drodzy kibice, Górnik Zabrze w jednej ósmej finału Pucharu Polski zmierzy się z Sandecją Nowy Sącz.
Świetne zawody, dzięki. Słuchaj, czego zabrakło, powiedz? Szczęścia?
Nie wiem, graliśmy dobrze, ale chyba wytrzymałości nam zabrakło.
Jak byś podsumował ten mecz?
Doświadczenie samo sobą, nie? Ale
Mecz kapitalny, słuchaj, wielkie brawa.
walczymy dalej i będziemy się starać w lidze zrobić jak najlepiej.
Walczymy dalej. Dzięki serdeczne. Już po meczu 1/16 Pucharu Polski z Górnikiem Zabrze. No, nie wyszło, nie wyszło. 3-1. Basia Korzus, właścicielka.
A wręcz przeciwnie, moim zdaniem bardzo wyszło. Moim zdaniem bardzo wyszło. Zawodnicy grali do końca, to żaden wstyd przegrać z najlepszymi, z jedną z najlepszych drużyn w Polsce. Czego chcieć więcej? Trzeba się uczyć od najlepszych.
To prawda. Basiu, jesteś z Sokołem już po raz drugi jako sponsor meczu.
Tak.
Serdeczne gratulacje i podziękowania od wszystkich kibiców, sympatyków Sokoła, że wspieracie.
To my również dziękujemy za zaproszenie, że możemy uczestniczyć w tym cudzie budowania historii ostrowskiego klubu. To jest bardzo fajne.
To prawda, to prawda. Basiu, mam nadzieję, że nie po raz ostatni, bo do centrum będzie grać z Sokołem. Co, nie mówimy sobie, żegnamy, tylko do zobaczenia.
Też trzymam kciuki.